Przetwórca mięsa.
Dobry wędliniarz powinien mieć w sobie ambicje swego zawodu, to znaczy być odpowiedzialny za to, co wykonuje. Też się liczy ukończona szkoła zawodowa, czy technikum spożywcze jakieś, czy praktyka duża. Powinien znać się na gatunkach mięs, wiedzieć, co do czego można dołożyć, wiedzieć, z czego co można zrobić. Co do pracy, to jest praca grupowa. To musi jeden drugiemu doradzać. Wtedy dopiero jak jest dobry kolektyw, dobre porozumienie między pracownikami, wtedy będzie można coś rozmawiać o dobrym towarze i o wydajności, o jakości, o wszystkim. Każdy masarz co 3 miesiące przechodzi badania. Co pół roku wchodzą nowe technologie. Wędliniarz musi to śledzić, musi to przeglądać, musi wiedzieć, co w tej chwili jest na topie tak zwane, modne. Jaka wędlina, przyprawy, gatunki mięs, podanie później do handlu, jak podane, czy jest opakowane. W tej chwili to mamy duże zapotrzebowanie. Muszę stwierdzić, że brakuje. Kończą się szkoły, młodzież wycofała się z wędliniarstwa.
Wujo mój ubijał po prostu prywatnie świnie. No i od 4 lat przyglądałem się, podpatrywałem, jak wędzi się, jak się parzy. Byłem w tym wychowany. Zaczęło się później zasadnicza szkoła przemysłu spożywczego. W zawodzie wędliniarza pracuję od 26 lat. Cały czas pracuję w jednej firmie. Wędliniarz w swojej pracy zajmuje się kwalifikacją rozbioru tusz oraz przetwarzaniem mięsa. Następnie obróbka, czyli albo peklowanie, albo będzie to mrożenie. Następnie jest to podawane tutaj na produkcję, tam gdzie są wszystkie maszyny, wilki, kutry, masownice. No i zaczyna się w tej chwili jakaś produkcja, jakiejś danej kiełbasy.
Jeżeli przykładowo taką daną kiełbasę skręcimy na odpowiednich siatkach, wrzucamy to powiedzmy na mieszałkę. Mieszamy, dodajemy tam peklosól, dodajemy przyprawy po napełnieniu przez nadziewarkę, dajemy to do osadzalni. To jest takie pomieszczenie, gdzie tam jest jakaś tam jest stosowana temperatura. Dajemy do komór wędzarniczych, czyli najpierw suszenie, później jest wędzenie, później jest parzenie i wtedy wyciągamy to, studzimy i mamy gotową kiełbasę. Wędliniarz w tej pracy wykonuje przetwory mięsne i tłuszczowe, salcesony pasztetowe, kaszanki. Jeżeli chodzi o tłuszcz, no to wyrób smalcu, prawda, topienie smalcu. Takie przetwory również trzeba przygotować i zmagazynować do dystrybucji. Żeby zdobyć zawód wędliniarza, trzeba skończyć zasadniczą szkołę przemysłu spożywczego lub technikum spożywcze. Lubię to, co robię. To mnie po prostu nakręca. Lubię wędliny, lubię nowości. Taki młody uczeń zatrudniony w naszym zakładzie, żeby podnieść te swoje kwalifikacje, no to trzeba by troszeczkę popracować. No musi być i trening. Ta ścieżka kariery może się skończyć tytułem mistrza, no później może startować na majstra. Ja gorąco zachęcam, żebyśmy zostali tutaj w naszym kraju i wspierali właśnie Polskę, polskie rzeźnictwo, polskie wyroby.
Zawód wędliniarza wybrałem, ponieważ chciałem po prostu spróbować czegoś nowego, mało spotykanego. Ten zawód gwarantuje mi stałą i dobrze płatną pracę. W szkole mamy zajęcia praktyczne, jak także i teoretyczne. Na zajęciach praktycznych zajmujemy się rozbieraniem tuszy na półtusze, a także potem dzielenie półtusz na ćwierć tusze, czyli wykrajowanie łopatek, szynek, schabu. W szkole mamy zajęcia teoretyczne takie jak technologia przetwórstwa mięsa. Poznajemy budowę oraz także układ kostny zwierząt. Zapoznanie się z różnymi przyprawami, dodatkami, osłonkami. Zawód wędliniarz poleciłbym wszystkim, którzy chcą po prostu poznać coś nowego, coś odkryć, coś ciekawego.
Poleciłbym to osobom, które interesują się produkcją żywności. Plusem też będą zainteresowania przedmiotami biologicznymi. Moje plany wobec tego zawodu są takie, że przez jakiś czas będę uczył się praktyki, doszkalał się cały czas i w przyszłości ewentualne utworzenie działalności.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie przetwórca mięsa, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, 3 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki, SPC 04. Praca w zawodzie przetwórca mięsa. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy SPC 04 lub 2 lata nauki w zawodzie lub 2 lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji SPC 04 egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie przetwórca mięsa. Ścieżka trzecia. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, 3 lata lub dokształcenie teoretyczne w formie pozaszkolnej plus praktyka w zakładzie rzemieślniczym, potwierdzenie kwalifikacji egzaminem czeladniczym przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł czeladnika w zawodzie przetwórca mięsa, po przepracowaniu minimum 3 lat potwierdzenie kwalifikacji egzaminem mistrzowskim przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł mistrza w zawodzie przetwórca mięsa, praca w zawodzie przetwórca mięsa. Nadbudowa kwalifikacji. Uzyskanie zawodu przetwórca mięsa po potwierdzeniu kwalifikacji SPC 04, potwierdzenie kwalifikacji SPC 07, organizacja i nadzorowanie produkcji wyrobów spożywczych egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną plus uzyskanie wykształcenia średniego lub średniego branżowego, uzyskanie dyplomu technik technologii żywności.